Cześć, dzień dobry, z tej strony Mojewa, a dziś odcinek o top pięć anime isekai. Oczywiście jak w poprzednim odcinku podkreślam, że lista jest ułożona randomowo i nie warto się sugerować tym, które anime jest na jakim miejscu, a więc bez zbędnego przedłużania tłumaczę najlepsze komentarze, lecimy. Listę zaczyna Konosuba, główny bohater nazywa się Sato Kazuma, po wypadku, przez który zmarł, został odrodzony w innym świecie, gdzie zaczął nowe życie, ale wszystko nie szło po jego myśli. Statystyki miał słabe, tylko szczęście na wysokim poziomie. W swojej drużynie miał arcykapłana, który był bezużyteczny, arcymaga padającego od wyczerpania po jednym ataku i rycerza będącego masochistą. Anime jest dobrą parodią isekaja i zachęcam każdego do obejrzenia tej japońskiej produkcji, bo naprawdę warto się w nią zagłębić. Na czwartym miejscu umieściłem Youjo Senki. Isekai o tematyce wojennej i magicznej. Wszystko zaczyna się od mężczyzny, który zostaje wepchnięty przed pociąg. Przed czołowym spotkaniem czas został zatrzymany, objawiła mu się boska postać, którą nazwał Bytem X. Poprzez rozmowę Byt X uświadomił sobie, że ukarze go za doszczętny ateizm, więc odrodził go jako dziewczynkę, która była w sierocińcu i jak zginie, nie będzie mogła się na nowo zreinkarnować. Kilka lat później w sierocińcu było sprawdzanie mocy magicznej dzieci. Okazało się, że Tayuya, czyli główny bohater, posiadała moc magiczną, więc zapisała się do wojska, żeby zaawansować w szczeblach kariery militarnej, aby nie musiała obawiać się o swoje życie. Ale Byt X w różne sposoby chce, aby główna bohaterka uwierzyła w Boga. Sądzę, że warto obejrzeć to anime, bo jest ono troszeczkę inne niż te, które oglądamy na co dzień i myślę, że warto dać mu szansę. Na trzecim miejscu Tate no Yusha. Naofumi, czyli główny bohater, zostaje przyzwany do innego świata wraz z trzema innymi osobami, które tak jak on zostali wybrani na pełnienie roli bohatera. Każdy bohater otrzymuje nieodłączną broń, której nie może zmienić ani się z nią rozstać. Naofumi, jak zazwyczaj każdy główny protagonista, dostaje coś, co niby jest słabe, ale tak naprawdę najlepsze. Mówiąc tak w skrócie, został on bohaterem tarczy, który niby jest totalnie cieniuteńki, ale oczywiście wraz z rozwojem fabuły może on tej tarczy używać w defensywny oraz ofensywny sposób, co daje mu przewagę nad każdym z bohaterów, bo tylko on włada jakąś tam ciekawszą siłą. Samo anime okazuje problem odrzucenia przez społeczeństwo, ilustruje znaczenie zdrady, izolacji, nienawiści, a także ciepła siły i miłości. Sądzę, że jeżeli ktoś z was nie obejrzał tego anime, to polecam wam je, bo może nie jest ono jakieś nie wiadomo jak super, to przyjemnie mi się to oglądało i uważam, że nawet hejt, który spadł na to anime, nie jest powodem, by go nie obejrzeć, bo momentami naprawdę człowiek potrafił zatracić się w seansie tej japońskiej produkcji. Na drugim miejscu anime Shinchou Yuusha, czyli opowieść dobrze chyba każdemu znana, przynajmniej tak mi się wydaje. Seiya, czyli główny protagonista tego anime, zostaje przyzwany przez boginię Ristartę do ciekawej krainy, w której jak w każdym isekaju główny bohater musi stać się silny i uratować ludzkość przed zagładą. Nie będę wam za dużo spoilerował, ale naprawdę polecam to anime, bo ma kozacki motyw i sam główny bohater jest bardzo ciekawie przedstawiony, dlatego zachęcam do obejrzenia tego anime, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na pierwszym i zarazem ostatnim w tym zestawieniu miejscu będzie Re:Zero Kara Hajimeru Isekai Seikatsu. Jest to przepotężne anime, ponieważ postacie drugoplanowe są tu tak ciekawie i dobrze przedstawione, że po prostu to anime jest z tych must watch, tak jak Demon Slayer. Tak w skrócie o tym anime, wracając ze sklepu, Subaru Natsuki, japoński licealista, niespodziewanie zostaje przyzwany do innego świata. Nie dość, że znajduje się w najtrudniejszej sytuacji w swoim życiu i nie ma śladu osoby, która go przywołała, to jeszcze zostaje zaatakowany. Ratuje go tajemnicza srebrnowłosa dziewczyna z kotkoduszkiem. Główny bohater postanawia więc współpracować z wybawicielką, aby spłacić swój dług. Jednakże zostają ponownie zaatakowani i zamordowani, ale ku zaskoczeniu Subaru budzi się on w miejscu, gdzie został przyzwany do nowego świata. Okazuje się, że ten bezradny bohater posiada umiejętność powrót przez śmierć, pozwalającą po śmierci cofnąć się w czasie do pewnego momentu. Pośród odmętów rozpaczy tylko on może uratować dziewczynę od nieuniknionej śmierci, samemu umierając wielokrotnie na różne wszelakie sposoby.
Dzięki.
To tyle z tego odcineczka. Jeśli odcinek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia tej symbolicznej łapeczki oraz subka. Może uda nam się dobić pięćdziesiąt łapeczek w górę pod tym filmikiem. Piąteczek mam już dla was na sto procent przygotowanego live'a, o ile wszystko pójdzie po mojej myśli. To tyle, trzymajcie się, yo!